Patrzy, mówi: Adrian, zrobię wszystko, żebyś go nie wygrał.
O kurwa.
Jeżeli chodzi o w rzeczy w firmie, Michał od początku prawie mojej kariery w Fame MMA podcina mi skrzydła. Od samego początku.
W jaki to sposób?
Za każdym razem forsuje moich przeciwników, nieważne kto by to był. Czy walczę z Malczyńskim, zawsze mówił, że Malczyński wygra, ja zawsze dostanę w pierdol. Czy to był Wiewiór, zawsze mówił, że to będzie Wiewiór i ja dostanę w pizdę. Czy to był Ferrari, za każdym razem mówił, że dostanę w pierdol i przegram. Nagrywał z nim piosenki. Forsował go jak się tylko dało na prawo i lewo. Zawsze. Byłem z nim przed pierwszą walką z Ferrari, mieszkaliśmy u Isamu przez 2 tygodnie, codziennie mówił, przepierdolisz z nim, zobaczysz. Przejebiesz.
A może cię podjudzić tak do tej walki?
Za każdym razem, ale za każdym, wiesz jak to działa na głowę? Za każdym razem to robił, chcę coś powiedzieć, za każdym razem forsuje moich przeciwników, za każdym razem.
No, z jednej strony tak.
I w tym momencie jego widownia, gdy on propsuje mojego przeciwnika, on mówi, ale ja nie mówiłem nic źle na twój temat, okej, ale gdy propsujesz mojego przeciwnika, to wszyscy twoi widzowie a od razu automatycznie są za moim przeciwnikiem. Wiesz, na mnie to się dało na głowie. Cały czas i wiesz, i to było non-stop, non-stop. Przyjechał Dodge'em pod hotel, pod Gliwice. Przyjechał tym Dodge'em, ja mówię, ja pierdolę, zajebisty. Mówię, ja albo Ferrari to wygramy, nie? Wsiadam do tego Dodge'a, mówię, kurwa, to będzie moje, nie? Pierwsze auto, takie zajebiste. On na mnie patrzy, mówi, Adrian, zrobię wszystko, żebyś go nie wygrał.
O kurwa.
Tak powiedziałeś, Michale?
Ja powiem tak, na samym początku chcę się odnieść do tych rzeczy. Tak, rzeczywiście forsowałem Ferrarkę, forsowałem Malczyńskiego.
Ale powiedziałeś, że zrobię wszystko, żebyś nie wygrał Dodge'a?
Nie przypominam sobie, żebym aż tak źle poleciał z tym.
No ostatnio u Wojtka potwierdziłeś to, że tak powiedziałeś.